Nie wierzę w przypadek, nie wierzę, że jakoś tak wyszło. Nie wierzę, że los decyduje, jak wygląda moje życie. Wierzę w to, że albo ty to zrobiłeś, albo ty to zaniedbałeś. I to zaboli tylko tych, którzy nie są gotowi jeszcze się przebudzić. I czego się dowiesz w tym filmie i dlaczego powinieneś zostać do końca? Pokażę Ci 5 konkretnych powodów, dla których mężczyźni tkwią w chaosie i nazywają to przypadkiem. Pokażę Ci, dlaczego Twoja intuicja nie działa i jak możesz ją odbudować. I pokażę Ci, dlaczego facet bez kierunku zawsze będzie miał życie z przypadku. Nawet jeśli wygląda, jakby mu się udało. Dowiesz się też, co się dzieje, kiedy codziennie karmisz mózg scrollowaniem, cukrem i podcastami rozwojowymi, a mimo to nadal nie masz kierunku. Dlaczego najbardziej świadomi faceci podejmują najbardziej chaotyczne decyzje? I czym różni się intuicja od emocji u gościa, który ma misję, i u chłopca, który dryfuje? I punkt pierwszy, czyli przypadek to mit ludzi bez ramy. I dziś rozszarpiemy to na części. Punkt trzeci, czyli dlaczego 95% gości myśli, że słucha intuicji, a słucha po prostu swoich własnych lęków. A punkt piąty to będzie cytat, po którym już nigdy nie użyjesz słowa zbieg okoliczności. Bo wiesz, każdy mężczyzna, którego szanujesz, on nie wierzy w przypadek. On projektuje, decyduje i działa. I ja też kiedyś mówiłem, to się samo stało i wtedy stawałem się słaby. A teraz to wszystko widzę i dlatego nagrywam ten film, bo się przebudziłem. Ale niestety, brutalna prawda jest taka, że 90% mężczyzn nigdy nie odbuduje swojego radaru, bo nigdy nie zrobi miejsca na ciszę. I kim jestem i dlaczego warto tu zostać? Nazywam się Adrian Wyszomirski i na co dzień jestem trenerem personalnym. Publikuję filmy na moim drugim kanale na YouTubie, a na tym kanale wstawiam treści samorozwojowe, które pomogą Ci mieć lepsze życie, pomogą Ci odnaleźć sens i w tym filmie zabijemy po prostu Twoje konkretne wymówki. Więc zaczynamy od jednego zdania, które może zmienić sposób, w jaki patrzysz na siebie. Jeżeli Twoje życie wygląda jak chaos, to to nie jest przypadek, tylko to jest dokładna konsekwencja decyzji, które nazwałeś nieistotnymi. A teraz usiądź spokojnie, bo w punkcie pierwszym przyjdzie moment, w którym zadasz sobie to jedno pytanie, czyli czy to wszystko, co mam, to naprawdę efekt przypadku? Czy raczej tego, że od lat nie prowadzę w moim życiu? Więc przechodzimy do punktu pierwszego, czyli przypadek to wygodne kłamstwo. Przypadek to broń masowego rozgrzeszenia. Ludzie jej używają, żeby nie musieć patrzeć w lustro. Słyszysz to wszędzie. Traf chciał, że się nie udało. Nie mam czasu, bo w pracy mam młyn. To nie był mój moment. To nie jest traf, tylko to twoje decyzje, twój chaos i twoje zaniedbania. Tak mnie wkurwiają wymówki, bo każdy je powtarza, jakby były czymś obiektywnym. Nie masz czasu? A jak myślisz, czemu przedsiębiorcy mają czas na formę, zdrowie, rozwój, relacje i pieniądze, a ty nie masz czasu na żadną z tych rzeczy?
Brzmi absurdalnie, no nie? I co ich wyróżnia, tych przedsiębiorców? Co ich różni? Odpowiedz sobie szczerze i się w końcu obudź, bo przypadek to etykieta, którą naklejasz, żeby nie musieć powiedzieć: zaniedbałem to, nie zaplanowałem tego, byłem leniwy, wiedziałem, ale nie zrobiłem. I ludzie mówią przypadek, bo boją się przyznać, że mogli to przewidzieć. I wyobraź sobie, że wszystko, co ci się przydarzyło w życiu, było efektem tego, że nie miałeś konkretnej ramy. Że to nie świat był zły, tylko ty byłeś pasywny i bierny. I to jest dosyć dobra wiadomość, bo to znaczy, że możesz to zmienić, jeżeli będziesz chciał, nie? Ale jeżeli przypadek nie istnieje, to jak podejmować w ogóle decyzję, gdy nie masz wszystkich danych? I jak nie zgubić się w świecie pełnym hałasu? I tu wchodzi intuicja, ale nie taka, jaką znasz. Bo intuicja to wewnętrzny kompas, ale działa tylko u ludzi z kierunkiem. Intuicja nie jest emocją, nie jest też impulsem i nie jest też czuciem czegoś. To jest system operacyjny dla ludzi, którzy mają cel i kierunek. Jeżeli jesteś rozbity, to twoja intuicja to po prostu zlepek lęku, niepewności, impulsów i przeszłych traum. I to nie jest intuicja, tylko to jest reakcja chemiczna mózgu w chaosie. Intuicja jedynie działa u facetów z misją, bo oni mają ramę i filtr, czyli wiedzą, czego chcą, wiedzą, gdzie idą, wiedzą, kiedy coś jest nie ich drogą. Cytat: nie jesteś pogubiony, po prostu nigdy nie miałeś dość ciszy, żeby usłyszeć swój własny głos. A teraz brutalna prawda, jeżeli nie masz jasnego celu w życiu, twoja intuicja będzie ci podpowiadać tylko to, co jest przyjemne, a nie to, co jest właściwe. Cisza, dyscyplina, skupienie. To są warunki, w których intuicja zaczyna działać, w których zaczyna słyszeć różnicę pomiędzy chcę uciec, a to nie mój kierunek. Cytat na podsumowanie: jeżeli masz wizję i cel, twoja intuicja staje się twoim doradcą, a jeżeli ich nie masz, to jest po prostu kolejnym kłamcą, który cię sabotuje. I teraz zadaj sobie to pytanie, czy ty naprawdę słyszysz intuicję, czy tylko szukasz wymówek, które brzmią jak wewnętrzny głos? Co jeżeli ten kompas został zagłuszony? Co jeżeli żyjesz w takim hałasie, że nawet już nie wiesz, co jest twoje? I wtedy właśnie zaczyna się chaos dopaminowy. I przechodzimy do punktu trzeciego, czyli intuicja, chaos dopaminowy, czyli kiedy nie możesz jej usłyszeć. Bo intuicja nie znika, po prostu nie przebija się przez hałas. Bo jeżeli od rana scrollujesz, jesteś na TikToku, Instagramie, YouTubie, Spotify'u, Messengerze, mailu, WhatsAppie i to wszystko w 15 minut, przeskoczyłeś przez te wszystkie aplikacje, to jeżeli karmisz mózg dopaminą z każdej strony, to nie jesteś w stanie w ogóle tej intuicji usłyszeć, bo twój mózg nawet nie wie, co to jest cisza. Bo facet uzależniony od bodźców nie ma intuicji, tylko ma tylko reakcję i FOMO. Bo gdy nie masz dystansu, twoje decyzje to reakcja chemiczna, a nie głos wewnętrzny. Gdy nie masz rytuałów, to twoje czucie to po prostu chaos z poprzedniego scrollowania. I co robi facet z misją? Resetuje się, kalibruje, wchodzi w monk mode, medytuje, chodzi na siłownię, Pisze w dzienniku, czyta książki, postawia sobie granice dopaminowe i ucieka od uzależnień. I to nie są modne praktyki, tylko to są narzędzia odbudowy radaru, bo nie da się mieć wewnętrznego kompasu w świecie, który cały czas na ciebie wrzeszczy, a ty nawet nie próbujesz go wyciszyć. Wyobraź sobie, że twój mózg jest jak radio. Pytanie tylko, czy jest ustawiony na twój kanał, czy na stację, która puszcza hałas innych ludzi. Bo nawet jeżeli odbudujesz ten radar, to i tak nie wystarczy, jeżeli nie wiesz, dokąd zmierzasz, bo co ci po intuicji, skoro nie masz kierunku? Dlatego w kolejnym segmencie zobaczysz, jak naprawdę działa intuicja u faceta z misją. Facet z misją nie pyta, czy warto, tylko czy to zgodne z kierunkiem. Bo jeżeli nie masz kierunku, to każda decyzja będzie cię rozpraszać, bo bez kierunku nie ma filtra. Przeciętny gość pyta, a czy to się opłaca, czy będzie komfortowo, czy się uda, a facet z misją pyta, czy to zgodne z tym, kim chcę być, czy to przybliża mnie do celu. Przeciętniak szuka przyjemności, a facet z misją szuka sensu. I intuicja faceta z kierunkiem nie szuka łatwych rzeczy. Ona wybiera to, co jest właściwe, nawet jeżeli to boli, nawet jeżeli trzeba się poświęcić. Prawdziwa intuicja nie mówi, to będzie fajne, ona mówi, to będzie trudne, ale to twój kierunek. Na przykład kiedy rzucałem ja studia, to wszyscy mówili, to głupie, czemu to robisz? Ale coś we mnie wiedziało, że muszę. I choć bolało, to był najważniejszy krok w moim życiu, czyli rzuciłem studia te x lat temu i założyłem ten kanał na YouTubie. I ta decyzja nauczyła mnie nagrywania treści, przemawiania przed kamerą. Porównaj sobie ten film z tym, co był te 2-3 lata temu. Nauczyłem się montować i to był początek tych wszystkich zmian i rozpoczęcia tych wszystkich rzeczy. I to jest po prostu efekt kierunku, ciszy i odwagi. Ale jeżeli naprawdę masz kierunek i naprawdę słuchasz intuicji, to zauważysz jeszcze jedną kluczową rzecz. W twoim życiu nie ma przypadków, są tylko efekty twojej postawy. Kolejny punkt, czyli przypadek nie istnieje, są efekty twojej postawy, bo to nie świat jest przeciwko tobie, tylko twoja postawa tworzy świat, w którym żyjesz. Jeżeli wciąż mówisz, że mam pecha, znowu coś się stało, nie mam szczęścia do ludzi, znowu trafiłem na zły moment, to to nie są przypadki, tylko to są sygnały i to często pytania, które bałeś się sobie zadać. Dlaczego to się znowu wydarzyło? Bo jesteś tym samym człowiekiem, który podejmuje te same decyzje. I ten błąd będzie do ciebie wracał jak bumerang. Koncept wygląda tak. Zbieg okoliczności równa się lustro twojej postawy. Jeżeli ciągle coś cię zatrzymuje, to sam to przyciągasz. Jeżeli cały czas czegoś nie możesz, to twoje działania krzyczą, że nie jesteś gotowy. Bo w twoim życiu nie było przypadków, tylko były znaki, których nie chciałeś odczytać. Na przykład ja kiedyś dryfowałem, wszystko mi się waliło krok po kroku. Zbiegi okoliczności jeden po drugim. Ale kiedy w końcu wziąłem odpowiedzialność, to wszystko magicznie się wyprostowało. Nie nagle, ale systematycznie. I to był moment, w którym szczaiłem bazę, że to nie los się zmienił, tylko to ja się zmieniłem. Ja. Bo zmiana tożsamości to jest zmiana zdarzenia, nie odwrotnie. Ale co konkretnie robić, żeby wejść na ten poziom i jak zbudować przestrzeń, w której intuicja w końcu się Przebije przez ten hałas? Nie musisz wierzyć w przypadek, nie musisz wierzyć w intuicję, ale jeżeli ciągle czujesz, że dryfujesz, to znaczy, że gdzieś po drodze oddałeś ster. Jaka jest esencja całego tego filmu? Przypadek to słowo ludzi, którzy nie chcą widzieć swojej odpowiedzialności. Intuicja to dar dla tych, którzy mają kierunek, a kierunek to codzienna decyzja, że nie pozwolisz życiu dziać się za ciebie. I cytat, który powinieneś sobie wbić w banie: intuicja nie działa w chaosie, intuicja działa w ciszy. Cisza przychodzi, kiedy w końcu bierzesz odpowiedzialność. Bo nie chodzi też o to, żebyś był idealny, tylko żebyś prowadził w swoim życiu. I nawet jak nie wiesz jeszcze dokąd, to masz i tak iść, a nie siedzieć w miejscu, bo tylko w ruchu przychodzi klarowność. Teraz pytania, na które musisz sobie odpowiedzieć, jeżeli chcesz ruszyć z miejsca, czyli czy naprawdę sterujesz swoim życiem, czy po prostu płyniesz z prądem? Czy twoje decyzje są zgodne z misją, czy po prostu wygodne? I czy naprawdę słyszysz swoją intuicję, czy tylko scrollujesz emocje innych ludzi i faszerujesz się contentem? Więc posłuchaj mnie. Jesteś facetem z misją, a misja nie zna przypadków, misja zna tylko decyzję. I decyzja dzisiejsza może zmienić wszystko, tylko musisz ją podjąć. Więc koniecznie zostaw komentarz „nie dryfuję”, jeśli od dzisiaj bierzesz ster za swoje własne życie. Jeśli ten film trafił do ciebie, to udostępnij go dalej, bo może inny facet właśnie tego potrzebuje.